Ok. Spektrum emocji. Ogólnie parę słów na ten temat, bo chcę stworzyć coś, co się nazywa Opus Magnum. W dosłownym tłumaczeniu Opus Magnum oznacza dzieło życia. Dzieło, do którego jesteś w ogóle skonstruowany, żeby żyć, żeby je zrealizować. To jest twoje dzieło życia i moim dziełem życia, o którym myślę, to jest właśnie pigułka transformacji z miejsca, w którym jesteś, do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. I z tego, co do tej pory doświadczyłem, to tak jak rozmawialiśmy mnóstwo razy, pierwszą wytyczną, pierwszą wskazówką, gdzie jesteś, są twoje emocje. Więc w pierwszej kolejności możesz zastanowić się na tej zasadzie, w jaki sposób się teraz czuję. Czy na spektrum czuję się pozytywnie, czy negatywnie. I w pierwszej kolejności można zadać te pytania banalnie prosto, pod kątem w skali od 1 do 10, na ile się teraz czuję, gdzie 10 to jest czuję się fantastycznie, w euforii, w miłości, a 1 to czuję się totalnie beznadziejnie. Najgorsze emocje, jakie kiedykolwiek mogłeś poczuć. Kiedyś na szkoleniu mówiłem o tym, żeby po prostu przypomnieć sobie najgorszą emocję, jaką kiedykolwiek miałeś w życiu i nazwać ją, że ona jest jedynką, i najpiękniejsze emocje, jakie miałeś kiedykolwiek w życiu i nazwać je dziesiątką. I w tym momencie wytyczyć swoje własne spektrum. Albo tylko i wyłącznie pytać się na skali, gdzie jestem i wyjść o jeden punkt wyżej. Następnym elementem Opus Magnum jest, skoro czuję takie emocje, to one są zawsze związane z jakąś potrzebą. Potrzeba została niezaspokojona lub zaspokojona. Wiadomo, jeśli mam pozytywne emocje, tylko typu czuję się zakochany, to jakieś pozytywne emocje zostały pozytywne potrzeby zostały zaspokojone i nie musimy w to wchodzić, bo czuję się fantastycznie. Ale jeśli czuję się oszukany, to jaka potrzeba została niezaspokojona. I drugi element to jest właśnie, jaka potrzeba została niezaspokojona. Trzeci element opus polega na tym, jakie w takim razie mam przekonanie. I dotrzeć do bazowego przekonania, ze względu na to, że ja mogę stwierdzić, że czuję się oszukany, bo potrzebuję klarowności relacji i czystych relacji z drugą osobą, a jakie mam w tym momencie przekonanie? Przekonanie, że są ludzie, którzy chcą mnie oszukać i to było z premedytacją zrobione. I chodzi o to, żeby dotrzeć do tego bazowego przekonania, a następnie stwierdzić odwrotność. Skoro to jest negatywne przekonanie, jakie jest odwrotne? Ze względu na to, że nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby się dowiedzieć, jakie jest moje negatywne przekonanie i tyle, i tak to zostawić i to próbować zmienić, ale chodzi o to, żeby wiedzieć, na co chcesz to zmienić, a mianowicie od razu wiedzieć, jakie jest przekonanie odwrotne, które ja chcę, na które ja chcę wejść, a następnie używa się narzędzi. Więc ogólnie moje opus ma polegać na tym, że <clears throat> jaką czuję emocję i rozpoznanie własnych emocji, następnie rozpoznanie potrzeb, które są pod tymi emocjami, następnie rozpoznanie przekonania, które jest bazowe, stworzenie przekonania odwrotnego, chociaż to się może zawierać w punkcie trzecim, a następnie narzędzie do zmiany. Czasami nie jest potrzebne. Wszyscy koncentrują się na narzędziu zmiany, a czasami narzędzie zmiany jest niepotrzebne. Jeśli rozumiemy, jakie jest nasze przekonanie, w tym momencie ono z automatu staje się irracjonalne i przechodzimy do światła. Tutaj na tym filmie chcę tylko i wyłącznie Ci powiedzieć o pierwszym konspekcie, pierwszym koncepcie, pierwszym module, a mianowicie samych emocji. Ze względu na to, że tak, możemy patrzeć na nasze emocje pod kątem, w jakie się teraz czuję w skali od 1 do 10. Zadaj sobie to pytanie teraz. W skali od 1 do 10, na ile się teraz czuję? Ja w tej chwili, gdy to mówię, czuję się na 8, ze względu na to, że czułbym się na wyżej, gdybym coś zjadł, bo jestem <laughs> głodny, a obiad się właśnie w tej chwili gotuje. Ale chodzi o to, jakie to jest uczucie. Oczywiście w moim przypadku jest to łatwe, czuję głód. <laughs> I teraz taki od razu informacja, nie chodzi o to, że uczucia to jest to, co psychologia nazywa, a mianowicie wściekłość, niezadowolenie, miłość, szczęście, radość i tak dalej. Ale chodzi o to też, co możesz nazwać uczuciem, czyli możesz nazwać czuję się głodny, albo czuję się zażenowany, albo czuję się w jakikolwiek sposób. Ale pierwszą rzeczą, żeby nie przedłużać, pierwszą rzeczą jest w skali od 1 do 10, na ile się teraz czuję, albo tylko i wyłącznie jeszcze wcześniej, czy czuję się źle, czy czuję się dobrze. Następnie chodzi o to, żeby je nazwać. I teraz każdy może w tej chwili zatrzymać to wideo i stwierdzić, ok, zrobię sobie zadania, napiszę sobie, jakie emocje znam. Napisz sobie pozytywne emocje, ile ich znasz, i negatywne emocje, ile ich znasz. I możesz, jeśli czujesz taką ekscytację, bo zawsze chodzi o to, żeby podążać za ekscytacją tak mocno, jak potrafisz. Jeśli czujesz to i to potrafisz, zrobić teraz pauzę i zrobić sobie kartkę, przedzielić ją na pół i napisać wszystkie pozytywne emocje, jakie znam, i wszystkie negatywne emocje, jakie znam. Jaki jest tego cel? W momencie, w którym czujesz się w jakiś sposób i często jak czujemy się źle, nie umiemy nazwać tej emocji. Czasami nie jest to potrzebne, ale czasami chcesz nazwać tę emocję. Jak ja się teraz czuję? Jakbym nazwał tę emocję? Więc w momencie, w którym źle się czujesz i nie wiesz, jak to nazwać, popatrzysz sobie na taką listę, na takie własne spektrum emocji. W tym momencie możesz rozpoznać, ok, tak się czuję. Ok, i to jest pierwszy moduł i o tym tylko chciałem Ci pokazać. Chciałem Ci powiedzieć, więc teraz zademonstruję Ci, w jaki sposób wygląda moje spektrum emocji, którym możesz się zainspirować. Możesz je pobrać w wersji PDF, albo Excel, albo jakiejkolwiek innej, albo przepisać je samemu i poprzestawiać niektóre rzeczy, typu na przykład to czuję bardziej niż to, więc na spektrum emocji powinno być w innym miejscu. Więc jeśli chodzi o to, to jest moje spektrum emocji pozytywnych emocji. Zaraz przejdziemy do spektrum negatywnych emocji. Albo mogę oddalić, żeby pokazać, w jaki sposób to wygląda. Więc ogólnie emocji jest tutaj 200, 276, a ludzie piszą na swoich listach jakieś 20, 30, więc to jest bardzo ważne. I powiem w wielkim skrócie, chociaż zrobię tutaj pauzę ze względu na to, że właśnie słyszę, że mi pika już jedzenie, więc dorzucę kurczaczka i zaraz dokończę. Ok. Więc nie chodzi o to, żebyśmy tutaj wchodzili w każde jedne emocje, które są tutaj zapisane. Ja je omówię tak delikatnie, i powiem, co można z nimi zrobić. Mianowicie tak, dla mnie najwyższą emocją, i lewa strona to jest najwyższa emocja, najwyższa emocja w skali od 1 do 10, która jest na 11, to jest w takim razie miłość, uczucie miłości. Poniżej pod kątem wibracji, pod kątem tego, co ja czuję, cały czas powtarzam, to jest co ja czuję. Ty możesz czuć inaczej i we własnym pliku możesz to pozmieniać delikatnie. Ale następną emocją jest czucie pełnego szczęścia. Dużo osób mówi, że na najwyższym jest po prostu radość. Dla mnie radość jest troszeczkę niżej, szczęście jest wyżej, zachwyt. I teraz mogę się zastanowić, co jest wyżej, szczęście czy zachwyt? I nie wiem do końca, więc na razie zostawiam to tak, jak jest. Radość, moc, poczucie się mocnym. Oczywiście niektóre z tych elementów, bo to jest jeszcze kwestia robocza, może być językowo, typu na przykład świadomość i zaufanie. No bo nie ma bezokolicznika zaufaność, ale świadomość, i ktoś może powiedzieć, że świadomość nie jest emocją, ale jest uczuciem. I to jest różnica między emocjami a uczuciami. Czuję się świadomy, czuję się uświadomiony. Tak mogę powiedzieć, to nie jest emocja, ale to jest uczucie. Czuję się dumny, dumny z siebie, dumny z kogoś. To jest bardziej pod kątem samego siebie. Błogość, wolność, wolny, rozradowany. To są perspektywy bardziej pod kątem z kimś. Na przykład zakochany, to jest ja jestem zakochany, ale kochający ja kocham kogoś. Jestem kimś oczarowany, podniecony, współczujący. Współczujący nie chodzi, to tylko wyjaśnię, nie chodzi o współczujący na tej zasadzie, o, jak ja ci współczuję twojej sytuacji. Nie, współczujący, czyli czuję razem z tobą, czuję to samo co ty, jestem empatyczny, więc można by tu dopisać empatia. Empatia. Ciepły, wdzięczny, wylewny, wzruszony, ujęty, urzeczony, zachwyt, czuję zachwycenie, przyjaźń, pełny podziwu, pełne uznania, docenienie, docenienie siebie, docenianie innych. Aha, tu jest osobno docenienie i doceniony, czuć się docenianym. Tak jak powiedziałem, nie będziemy przechodzić przez wszystkie ze względu na to, że w momencie, w którym dostaniesz do tego dostęp, możesz sobie to w dowolny sposób przeinaczać. Moim niższym to jest po prostu pasja, która jest też mega, mega wysoka. Ja dodatkowo dodałem do tego wszystkiego kolory, ale chodzi o Jestem w euforii, pasja, pragnienie, ekscytacja, pełna energii, skupienia. Czuję, że coś chcę zrobić. Na przykład w momencie, w którym moja żona stwierdziła chęć, to nie jest ani uczucie, ani emocja. Ale tak, mam ochotę coś zrobić. Mam ochotę dokonać tego zadania. Jestem podniecony, podentuzjazmowany, żeby coś osiągnąć, coś zrobić. Optymizm to już nie jest taka ekscytacja robienia czegoś, ale optymistycznie nastawione do tego, że typu na przykład nadzieja, przekonanie, przeczucie, że coś jest do zrobienia i czuję się z tym dobrze. Jasnomyślący zaznaczyłem sobie na czerwono ze względu na to, że nie wiem dokładnie, nie zostawiłem to, bo nie wiem, czy to jest coś, co ja często czuję, czy nie, ale zostawiłem to tutaj. Wyluzowany to jest już taka bardziej neutralna rzecz, wyluzowany, odprężony, rozluźniony, wypoczęty. Takie właśnie rzeczy. Wracając do tego, chodzi o to, żeby umieć nazwać swoje. Jeśli chodzi o spektrum negatywnych emocji, nie jest jeszcze poszeregowane, ale tutaj chodzi o to, żeby je troszeczkę omówić, żeby je troszeczkę pokazać i każdy je stworzy ten. To jest też delikatne. Zauważ, że jest to ta kolejność, że przechodzisz od najbardziej negatywnych do pozytywnych i melancholia nie jest jeszcze aż tak bardzo negatywna, ale jest już właśnie na tym przejściu między. Melancholia to jest takie zobojętnienie, a czujność to już jest bardziej w pozytywną stronę idzie, bo jestem czujny pod kątem, obserwuję to, co się dzieje, a to jest jak najbardziej pozytywne. Melancholia i tutaj schodzimy w dół z emocjami. Niestabilny, osowiały, znudzony. Znudzony u mnie jest bardzo wysoko. Te uczucie takie zmęczenia tym wszystkim, mam wszystkiego serdecznie dość i tak dalej, i tak dalej. I tak jak powiedziałem, nie będę przechodził przez wszystkie, możesz sobie je przeczytać albo tutaj zrobić stop klatkę, albo w momencie, w którym jakość jest dobra, można zrobić stop klatkę. Tutaj jest jeszcze jedno, więc troszeczkę oddalimy, żeby było wszystko widoczne od razu. Więc melancholia, jeszcze niżej jest pesymizm, jeszcze niżej jest cierpienie i ja samotność uznaję też jako cierpienie. Zestresowane, zdołowane i tak dalej. Strach, czucie lęku, strachu. Lęku chyba tutaj nie widzę, ale chodzi o właśnie te emocje. Nienawiść i najgorsza bezsilność. Dla mnie najgorsza emocja to jest bezsilność. I teraz tak, to jest spektrum tylko i wyłącznie pod kątem inspiracji i tego, żebyś poznał, poznała tyle możliwości, które tutaj są i tego, żeby umieć nazwać swoje emocje, a później w momencie, w którym powstanie szkolenie, powstanie cały program o tym, w jaki sposób z tego iść dalej, To zobaczymy, ale to jest moje dzieło życia, także nie wiem, czy takie coś powstanie w tym roku, czy w przyszłym roku, czy za 5 lat, czy za 10 lat. To jest po prostu dzieło mojego życia, które oczywiście ludzie, którzy ze mną są blisko, typu na przykład Arundo, typu na przykład współpracują ze mną, typu na przykład są na kanale odpowiednim razem ze mną i pomagają mi w tym momencie to powstanie szybciej. Ale uważam, że to już jest konkretna, konkretna wartość, którą można wprowadzić w swoje życie, będąc świadomym, co ja w tej chwili czuję. Bo ja bardzo często miałem coś takiego, że jak się teraz czujesz? Nie wiem. Czuję się źle albo dobrze, ale nie umiem ich nazwać. Teraz dzięki takiej planszy, którą samemu można sobie przygotować, mogę nazwać swoje emocje, a z tego mogę już wyjść do potrzeb, gdzie też przygotuję całą planszę z potrzebami, jakie są kategorie potrzeb, następnie w jaki sposób rozpoznać przekonania, czym się charakteryzują, jakie sztuczki używają, jak je zneutralizować i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym już mówiłem, więc żeby nie przeciągać, na tym zakończę, bo słyszę, że mi pika, że kurczaczek już jest gotowy, więc ja idę. A Tobie zostawiam tą wartość i zrób z tym to, co uważasz, że będzie dobre, żeby z tym zrobić. Także dzięki, że mogłem się z Tobą tym podzielić. Na razie, cześć.